Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Cześć, witam na swoim kanale. Zaraz zaczniemy transmisję na żywo. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać, że mnie dobrze słychać. A tematem dzisiejszego live'a to będzie odszkodowanie dla nielegalnego imigranta, tak? Widziałem, że widzowie prosili o komentarz w tej sprawie. Akurat tak się składa, że łatwiej mi nagrać tego live'a. Przy, przy okazji sobie możemy porozmawiać na czacie na te tematy. I ja też w międzyczasie sobie ustaliłem sygnaturkę tych spraw, bo oczywiście jak to wygląda w tego wszelkiego typu doniesieniach medialnych, tak, doniesieniach dziennikarzy, nigdy nie wiadomo, czy to jest sprawa cywilna, sprawa karna, czy to sąd administracyjny wydał wyrok, żadnej podstawy prawnej, żadnej sygnatury, tylko jakiś tam komentarz ich subiektywny dziennikarza, no i najczęściej jakiś tam komentarz polityka. A jak to wiadomo, politycy to jest taka akurat grupa osób, która nie zna się na niczym, więc generalnie te materiały są gówno warte, krótko mówiąc. No i tutaj będzie taki komentarz prawnika, tak? Mm, więc tak, w skrócie sprawa dotyczyła, mam już tę sygnaturkę, to wyrok wydawał Sąd Okręgowy w Warszawie i tu widzimy, że to jest ósmy Wydział Karny, tak? Bo sygnaturka to jest osiem K O sto sześćdziesiąt na dwadzieścia trzy, czyli tutaj było orzekanie na podstawie przepisów prawa karnego, K P K konkretnie. To też jest o tyle istotne, że to nie jest sąd cywilny, bo tutaj sądy cywilne są jakby tutaj mniej łaskawe, wiemy to na przykładów, więc orzekane było na podstawie tego artykułu pięćset pięćdziesiąt dwa i następne, tak? Czyli tutaj była procedura nieco podobnie do tej słynnej sprawy pana Komenda, tak? On też uzyskał odszkodowanie od Skarbu Państwa, nie na podstawie kodeksu cywilnego, prawa cywilnego, ale na podstawie prawa karnego. Więc to też dlaczego mówię, to jest istotne akurat, jeżeli chodzi o roszczenia i orzecznictwo, sądy cywilne, sądy karne, to macie praktycznie dwa różne bieguny, tak? Więc jeżeli tutaj sąd cywilny zasądza odszkodowanie, sądy karne czasami tego nie ogarniają i w drugą stronę idzie, nie? Natomiast w przypadku akurat sądów karnych, one mają taką przewagę nad sądem cywilnym, że w przypadku orzeczenia co do winy sądy cywilne są związane wyrokami sądu karnego, tak? Więc tutaj tak to wygląda. I słuchajcie, jak ja sobie tak przeglądam te komentarze i różne takie wypowiedzi, tak trochę wygląda to na taką zasadę kali ukraść krowa, być dobrze. Ktoś kalemu ukraść krowa, być źle. Tylko że tym Kalim to jest ten, no, polski Janusz, krótko mówiąc, tak? Bo w, tutaj mam taką zasadę. Funkcjonariuszy publicznych policjantów, strażników granicznych i tak dalej obowiązują przepisy prawa i mają je przestrzegać co do joty, tak? Nie ma widzimisię, nie ma um, tego, że tak im pasuje wygodniej, że sobie to prawo będą obchodzili. No nie, no dlatego mają jakąkolwiek władzę tutaj i możliwość stosowania chociażby środków przymusu bezpośredniego, bo ich uprawnienia wynikają z przepisów prawa, tak? Jeżeli te przepisy by nie obowiązywały, no to równie dobrze można im dać w mazak. No bo co ich chroni przed taką, takim odwetem, tak? Zakładając, że nie będą na przykład mieli przy sobie żadnego narzędzia, którym by się mogli obronić, krótko mówiąc. No nic, tylko przepisy prawa. Więc tutaj w skrócie, czego dotyczyła sprawa? Sprawa dotyczyła Etiopijczyka, tak? Sąd przyznał czterdzieści tysięcy złotych zadośćuczynienia. Tutaj też jest istotne zadośćuczynienie, nie odszkodowanie. Odszkodowanie za stratę majątkową, zadośćuczynienie są za cierpienia psychiczne. To wszędzie widzę takie błędy, ale to już mówię takie moje zboczenie prawnicze. O sprawie informowała między innymi Helsińska Fundacja Praw Człowieka. Więc tak, Sąd Okręgowy w Warszawie, tutaj ten ósmy Wydział Karny, stwierdził, że pozbawienie wolności tylko w celu zabezpieczenia postępowania administracyjnego było niesłuszne, gdyż w jego sprawie nie zachodziły ustawowe przesłanki co do umieszczenia w strzeżonym ośrodku dla cudzoziemców wymienione w artykule osiemdziesiąt siedem ustęp jeden ustawy o udzielaniu cudzoziemcom ochrony terytorium R P. Czyli tutaj mamy wspomnianą pierwszą przesłankę, bezprawność działania, tak, funkcjonariuszy publicznych, funkcjonariuszy Skarbu Państwa. No i co więcej, tam sąd generalnie jednoznacznie stwierdził, że organy polskie nie miały podstaw do twierdzenia, że planują ucieczkę, w swoich zeznaniach wykazywał chęć pozostania w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Więc sąd stwierdził, że pozbawienie wolności miało charakter długotrwały, nie było konieczne, tak? Przesłuchanie było jedyną czynnością przeprowadzoną z jego udziałem w przedmiocie udzielenia mu ochrony międzynarodowej. Mężczyzna ten nie miał ponadto wiedzy o tym, czy jego, z jego udziałem będą podjęte jakiekolwiek inne czynności dowodowe. Czyli tutaj znowu mamy takie traktowanie nieco cudzoziemców po macoszemu, tak? Ale Straż Graniczna ma to tak we wszystkich tego typu postępowaniach, w takich sprawach cywilnych również tak to robią ci funkcjonariusze. Po prostu się nauczyli na cudzoziemcach, że najczęściej jak kogoś odsyłają za granicę, to już z nim nie ma żadnego problemu, tak? Bo nie ma osoby, która by się poskarżyła, nie ma osoby, która by złożyła pozew do sądu, więc nie ma osoby, która by im to potencjalnie zaszkodziła. Mówię o takim potencjalnym funkcjonariuszowi. I niestety takie jest podejście w wielu, wielu tego sprawach. Przecież no, tak się jak nauczyli chociażby w przypadku kowida, tak jak ostatnio mogę powiedzieć takie tematy, które bardziej dotyczyły wszystkich Polaków, że kierowali wszystkich na nielegalną, bezprawną kwarantannę i tam kilkadziesiąt czy nawet kilkaset tysięcy Polaków jak te cielaki pozwoliło się zamknąć, bez żadnych protestów, bez żadnego e, niczego, no to wiecie, to jest po prostu konsekwencja e, podobnego postępowania chociażby no, z takimi cudzoziemcami, tak?
No i generalnie, no wiecie, ja nie mówię, że tak powinno być. W sensie, jeżeli chodzi o przyznawanie odszkodowania, zadośćuczynienia dla cudzoziemców, takich nielegalnych imigrantów. Natomiast on wskazuje na to, że w, w polskich służbach jest pewnego typu schemat, tak? Działanie bezprawnych, działanie nielegalnych, za co w konsekwencji odszkodowanie musi zapłacić Skarb Państwa. Natomiast na odszkodowaniu Skarbu Państwa to się nie zamknie, tak? Bo tutaj mam niestety taką um, przykrą niespodziankę, przykrą wiadomość dla takich właśnie funkcjonariuszy Straży Granicznej przykładowo tutaj, czy innych służb. Mamy taką ustawę, o której co niektórzy zapominają, o odpowiedzialności majątkowej funkcjonariuszy Policji, Straży Granicznej i tak dalej, i tak dalej za szkody wyrządzone. Głównie to stosuje się tę ustawę wobec um, szkód wyrządzonych w imieniu Skarbu Państwa, ale nie tylko, bo w przypadku szkody wyrządzonej osobie trzeciej również stosujemy te przepisy. Bardzo mi przykro. A co się w tym momencie dzieje? Jeżeli zostanie wydany prawomocny wyrok sądu, na podstawie takiego prawomocnego wyroku sądu no Skarb Państwa będzie musiał zapłacić to odszkodowanie czy zadośćuczynienie, tak? To wtedy kierownik tej jednostki no, musi wezwać takiego funkcjonariusza Straży Granicznej przykładowo do zapłaty. I ten funkcjonariusz musi płacić to z własnej kieszeni. Ja mam nadzieję, że wszyscy mają odpowiednie ubezpieczenia, tak, którzy podejmują się takich różnych typu nielegalnych działań, bo ym, moim zdaniem nawet dobrze, jeżeli by było więcej takich wyroków, tak? Może jeden z drugi durniem to by się nauczyli, jakie są przepisy, jaką procedurę trzeba stosować, tak? I ym, no po prostu tych by uprawnień swoich nie nadużywali, tak? Z drugiej strony może by też w końcu by trafiło do tych osoby, które zasiadają w naszym parlamencie, że warto byłoby myślę może pochylić nad przepisami, tak? Bo skoro generalnie Skarb Państwa płaci pieniążki, a ostatecznie zapłaci te pieniążki ten funkcjonariusz, jeżeli będzie ten prawomocny wyrok, no to chyba coś tutaj nie do końca jest w porządku, tak? Co więcej, jeżeli przełożony chciałby kryć takiego funkcjonariusza, to może ponosić odpowiedzialność karną, tak? Wtedy generalnie sprawą zajmuje się prokurator. I tutaj też to mamy zresztą. <clears throat> To jest ogłoszone. Proszę, mam akurat troszkę gardło chore, więc trochę, trochę, trochę mi generalnie nie wychodzi, tak?
Okej, to, to, to tyle. Słuchajcie, czy czat ma jakieś tutaj pytania co do tego, co do tej ustawy? Krótka wypowiedź, bo w zasadzie dla mnie takie przepisy są dosyć oczywiste. Gówno burzy, które panuje w mediach, co niektórych ja kompletnie nie rozumiem. Oczywiście pojawiają się osoby, które kompletnie na ten temat nie mają zielonego pojęcia, jakie są przepisy, jakie to jest prawo, jaka jest um, odpowiedzialność poszczególnych funkcjonariuszy, tak? Podejrzewam, że co niektóre materiały są kierowane dla określonej grupy osób, czy po prostu na użytek jakiś taki, można powiedzieć, bardziej publiczny, tak? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, tak? Ja za bardzo polskiego YouTube'a nie śledzę na bieżąco. Więc jeżeli mamy jakieś takie tematy od widzów, tak jak ten, jest prośba o komentarz, żeby się czymś zajął, to dlatego, że właśnie widzowie zostawiają coś takiego w komentarzach. Mogę to sprawdzić przy okazji, ale, ale nie słyszałem o tym, szczerze mówiąc. No tak się składa, że też wykonuję normalną pracę w ciągu dnia, w ciągu tygodnia i niestety nie jestem w stanie wszystkiego śledzić. Więc też często co niektóre materiały pojawiają się z pewnym opóźnieniem. Akurat tego teraz tak na szybko nie znajdę. Dobra. Ja widzę, że tutaj na czacie już nie ma więcej pytań co do tej sprawy, co do tego tematu. No, mam nadzieję, że troszkę tutaj tematów rozjaśniłem. Oczywiście, jeżeli by się pojawiło na przykład więcej takich orzeczeń, przykładowo sądów administracyjnych, no to to pociągnie za sobą orzeczenia sądów cywilnych, sądów karnych. Natomiast jak gdzieś tam wypowiedzi, słyszałem taką wypowiedź, że o, tutaj Straż Graniczna musiała zapłacić tym imigrantom siedemset złotych, tak? No to powiem wam, czego zapłaciła siedemset złotych. Zapłaciła czterysta osiemdziesiąt złotych za to, że tamten cudzoziemiec, ten imigrant był reprezentowany przez radcę prawnego bądź adwokata, bo taka jest stawka minimalna z rozporządzenia, a pozostałe tam trzysta złotych, nie, przepraszam, dwieście złotych, tak, bo tam sześćset siedemdziesiąt złotych zapłaciła, to była opłata stała od wpisu. To nie są żadne koszty, to jest nic, tak? Generalnie rozporządzenie takiej skargi do sądu administracyjnego w przypadku radcy prawnego bądź adwokata kosztuje dużo, dużo więcej. Więc generalnie te koszty, które musiała ponieść, to było gówno, szczerze mówiąc, tak? Więc tak to, tak to mm, wygląda. Za mało zapłaciła, tak? Bo niestety też sądy administracyjne nie dają nigdy spisu kosztów, czyli faktycznie poniesionych wydatków, tylko tę, tą stawkę minimalną z rozporządzenia. Akurat tego, tego, tego ja nie rozumiem. Bo w przypadku sądów karnych normalnie jak się daje tam fakturę, umowę z klientem, <clears throat> czy tam paragony, nawet w przypadku spraw, przepraszam, coś mnie gardło tutaj boli, Nawet w przypadku spraw wykroczeniowych to mm, sądzają w pełnej wysokości. Natomiast zawsze te sądy administracyjne obcinają do stawki minimalnej i tego kompletnie nie rozumiem. Tego tematu. Niestety to jest akurat na, dla korzyść klienta, bo dla kogo się należą te koszty? Nie dla tego prawnika, nie dla tego radcy, nie dla tego adwokata, tylko dla tą stron, dla tej strony, którą reprezentuję, tak? Hmm. A sprawdzę tamten komentarz. Dobra, ja wam dziękuję za tego live'a, niestety musimy skończyć, bo gardło mi siada, chyba się niestety przeziębiłem, ale to są akurat takie uroki posiadania pieska. Czasami trzeba z nim szybko wyjść, nie zdążymy wys- wyschnąć po porannym prysznicu. Dobra, ja wam życzę miłej środy, miłego wieczoru i tymczasem pozdrawiam.